Jesteśmy teraz na hali w Szczawnie Zdroju. To są Mistrzostwa Komendanta Wojewódzkiego, o Puchar Komendanta Wojewódzkiego w tenisie stołowym, w której biorą udział reprezentanci komend z terenu województwa dolnośląskiego, dokładnie dziesięciu komend. Jeżeli chodzi o sport, to też chciałbym przeprosić, bo mój głos jest taki, a nie inny. Wczoraj byłem też w Sosnowcu na Pucharze Polski w kosza i trochę straciłem tego głosu, ale wracając do tego tematu, o którym mówimy, więc tak, strażacy z całego województwa, którzy w dniu dzisiejszym spotykają się tutaj w fajnym miejscu, w miejscu, w którym rzeczywiście są do tego warunki, żeby rozegrać między nami, między strażakami z województwa ten turniej o najlepszego strażaka w tenisie stołowym.
Wcześniej specjalnie trenują strażacy do tych mistrzostw?
A to są strażacy ci, którzy troszeczkę rzeczywiście grają, troszeczkę grają nawet w czasie wolnym, albo po prostu po koleżeńsku w trakcie służby. Jest taki czas rzeczywiście na czas spędzania z kolegami w trakcie, gdzie można troszeczkę sportu pouprawiać. Jest to też czasami sport, który uprawiamy w ramach pełnienia służby na jednostce.
Sprawność fizyczna dla strażaka to jest rzecz niemalże najważniejsza.
Tak, jeżeli chodzi o, o te kwestie, to rzeczywiście dość rygorystyczne kwestie, jeżeli chodzi o przyjęcie do służby, a też w trakcie służby odbywamy testy ze sprawności fizycznej. Tutaj akurat tenis stołowy to bardziej techniczna dyscyplina, gdzie trzeba się wykazać i refleksem, i umiejętnością gry, więc koledzy, którzy grają w tenis stołowy, dzisiaj tutaj reprezentują, mówię, różne komendy z całego województwa. No i będzie w końcu któryś ze strażaków najlepszym strażakiem w województwie dolnośląskim.
To już kolejna, to już kolejna impreza takiej wysokiej rangi, bo powiem tak, że akurat aktualnie robimy Mistrzostwa Dolnego Śląska Straży Pożarnej. W piątek, czyli za cztery dni, będziemy robić Mistrzostwa Wałbrzycha i całych powiatowych szkół podstawowych i średnich. Tak więc tutaj, tutaj w piątek na pewno przyjedzie Wszystkie szkoły podstawowe i średnie z powiatu wałbrzyskiego i z całego Wałbrzycha. Także w piątek duża impreza. W następnym tygodniu, powiem tak, za półtora tygodnia robimy Grand Prix Polski kadetów i kadetek. Tak więc z całej, z całego, czy z całej Polski przyjedzie około dwieście sześćdziesiąt zawodników, plus trenerzy i, i opiekunowie. Także naprawdę to jest impreza prawie czterodniowa, bo to od czwartku już się zaczyna pierwsze treningi, od, od piątku już eliminacje aż do niedzieli. Tak więc no, myślę, że baza tutaj sportowa i sprzęt, który akurat posiadamy, no jesteśmy przygotowani na robienie imprez rangi Mistrzostw Polski, a nawet Mistrzostw Europy. W tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym, mamy już podpisaną umowę z polskimi związkami, czy z, robimy Puchar Polski w tańcach w maju, robimy ósmego marca robimy ogólnopolski turniej w akrobatyce sportowej, robimy Puchar Świata w fourcrossie i Puchar Polski na torze fourcrossowym na Słonecznej Polanie. Tak więc myślę, że tych imprez jest coraz więcej w Szczawnie i na takim poziomie nawet polskim, międzynarodowym.
Panie Marcinie, bardzo e, gratulujemy dzisiejszej wygranej, ale to nie pierwszy raz.
Znaczy no, nie pierwszy, nie ostatni. <laughs> No z Arkiem, no to Arek w tamtym roku był pierwszy, ja byłem drugi, także zmieniamy się miejscami.
A skąd ta miłość do, do, do tego sportu?
No miłość, no dziadek, tata, ja, <laughs> no i tak.
Ale co dziadek, tata, ja?
No to gramy w tenisa stołowego. No. Znaczy no tata już nie, nie gra, bo nie żyje. Dziadek już wiekowo też już nie gra, no ale no od, od dziadka się zaczęło, no. Dzisiaj tutaj jest turniej teraz w tenisa stołowego strażaków dolnośląskie. Teraz w piątek jedziemy na, mistrz, na Mistrzostwo Dolnego Śląska w Badmintona, więc trochę tych dyscyplin się uprawia. dwudziestego czwartego marca jest służb mundurowych w Marii w bilarda, więc też zapraszamy. <laughs> Więc no, jest, czasu brakuje <laughs> dla dzieci, dla żony, ale no, jakoś pomalutku do przodu
Kondycja, e, dobra kondycja przydaje się w pracy.
też, też pracy się przydaje. No, na, na co dzień też no, wróciłem do sportu, bo miałem chwilowo, chwilą przerwę w, w graniu w tenisa stołowego. Wróciłem tutaj do Wolbromka, do klubu, gdzie gram tam z, w drugiej lidze z kolegami, więc no, cały czas treningi, jest sport, aktywność, jak można powiedzieć.
I zakończył się.